Witam na kanale Kwasogranie. Rozpoczynamy kolejny odcinek Franek Kole ze Starami Bristol Rovers. Kolejny mecz, tym razem Watford, tym razem w lidze Championship. Ruszamy. Kolejny mecz Rotterdam, pucharowy mecz. Tak jakby do tego pucharowego meczu tutaj wydaje mi się, że zagramy jeszcze mocnym składem. Mocnym składem na tyle, ile to możliwe. Mam nadzieję, że uda nam się. Zobaczmy, jak to wygląda. Azevedo, no Azevedo zostanie jednak zmieniony, ale damy szansę na lewej stronie nawet nie Clarkowi, a Perezowi. Perez niech zagra z lewej strony, Mikic niech zostanie, Valencia podmęczony Papin, tutaj niech go zmieni Francis. Fulgencio niech zostanie, Kamara, Mampanzu niech zostaną, Ammo Collins jak najbardziej, Anderson, Harrison na ławce rezerwowych, Tudor na ławce rezerwowych. Dobra, wyjdziemy takim składem. Zapraszam Was na mecz. Mampanzu jest trochę podmęczony, może za Mampanzu niech zagra Finlay. Mampanzu zejdzie i tutaj jego zagra Alipur, jego miejsce. Tak jest. Wyjdziemy takim składem. No, tym razem Swoboda na ławce, Jakola, tak jak mówię, no to jest piłkarz, który ratuje nam większość spotkań i dopóki będzie mógł grać, no to będzie grał. Gdzieś tam Swoboda jest naturalnym wyborem na drugą stronę, jako, drugi, na, jako następcą. Nie mówię, że nie szukam jeszcze bramkarza. Jakiś bramkarz, jeżeli się nawinie, no to wtedy jak najbardziej zakontraktujemy takowego bramkarza, ale zobaczymy, jak to będzie przebiegało w późniejszych okresach. Phillips, atak z środkiem pola, Pussetto. No, tutaj robi się przestrzeń dla Semy, Sema, Da Costa musi sobie z nim poradzić. No, nie było okazji do e, kontaktu fizycznego. Papę e, już na tej lewej stronie Papę. Aj, przeszedł, przeszedł, Finlay, z Finlay wraca do składu, e, rozgrywa tą piłkę do Collinsa, Collins widzi wychodzącego Kamarę, Kamarę czeka chyba jeszcze na Collinsa, Collins dopada futbolówkę, ale Foster na miejscu. Watford rozpoczyna od bramki, będzie daleki wyrzut, tak jest, daleki wykop bramkarza Watfordu. Pussetto, znowu Sema, musi wygrać Da Costa ten pojedynek biegowy. No, tym myślałem, że Tomkinson nie powinien, nie powinien tak kiwać się pod polem karnym. Jest czerwona kartka za ten faul na Tomkinsonie. Dele Bashiru. Kolejny raz Bristol Rovers ma ułatwione zadanie. Piłkarze, piłkarze Piłkarze Watfordu, piłkarz Watfordu fauluje Tomkinsona przy wyprowadzeniu piłki. No i mamy, mamy kolejny mamy faul. Coś tutaj widać, że no, nie jest po myśli zawodnikom Watfordu. Tutaj zrobiła się luka. Nie, ach, nie udało się zawodnikowi Bristol Rovers jednak przejąć tej piłki. Pussetto, no, podanie na drugą stronę do Femeny, Femena, Cuma. I no, myślałem, że na Kaluma, ale tutaj e, raczej spodziewałem się Semy, ale Sema już jest w polu karnym. Jakolla bezproblemowo no, łapie futbolówkę, przyciskając ją do piersi. Jeszcze zastanawia się nad wyborem piłkarza, do którego zagra piłkę. Z Papę z Perezem zgrywa futbolówkę. Jest Kamara. Kamara do Fulgencio. Fulgencio widzi wychodzącego Da Costę, kieruje piłkę do Ammo, Ammo do Collinsa, Collins i mamy jeden zero. Piękne rozegranie tych dwóch piłkarzy tej futbolówki. Ciekaw jestem, czy uda mi się tego Collinsa sprowadzić, bo już nie pamiętam, czy w karierze z Barceloną sprowadziłem Collinsa. Postaram się, postaram się w następnym meczu sprowadzić Collinsa do zespołu Barcelony. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo jak mówię, ta kariera gdzieś tam była przez te Ultimate Team, przez karierę Gazmetanem zawieszona, ale jakby jak najbardziej dzisiaj wrócimy, wrócimy do niej. Trwają mistrzostwa. Lewandowski strzelał, strzelił ostatnią bramkę, miał okazję na kolejne bramki na mistrzostwach. Piękna bramka teraz Watfordu, świetnie to zrobili. Jakolla traci piłkę, grają w dziesięciu, w dziesięciu na jedenastu, a potrafią stworzyć okazję. No tak mówię, to nie jest League One, to nie jest League Two, to jest Championship i tutaj te drużyny są mocniejsze. Kamara, Kamara dostaje futbolówkę, przenoszą ciężar gry na drugą stronę, Da Costa podłącza się do tej akcji ofensywnej, Kamara, teraz do niego podanie, będzie strzał z ostrego kąta, no i na szczęście Ammo był w tym miejscu, w którym powinien. Dwa jeden, e, drużyna Watford, nie chcę powiedzieć na kolanach, bo to jeszcze nie jest ten etap, ale na pewno, na pewno jest e, stłamszona e, i ciężko będzie jej się podnieść po tej bramce. Kolejna akcja drużyny Watfordu, Pussetto, Cuma, dobre zagranie do Schoutena, Schouten gdzieś tam widzi Pussetto z przodu, trzeba go jak najszybciej zablokować, Sema wychodzi z boku, Da Costa, czy zdąży dobiec? No, Tomkinson rozwiązuje tą sytuację.
Podanie do Papę Kamary, Kamara do Finleya, znają się, grali nie jeden sezon razem. Finlay traci piłkę w ważnym miejscu, ale jest Tomkinson na miejscu. Teraz Kamara, jedno kółko, obrót. Obrót, traci także futbolówkę przy wyprowadzeniu tego ataku. Teraz Tomkinson daleko wyszedł za piłkarzem Watfordu. Musi tutaj blokować Da Costa. Podanie, podanie do Ammo, mijające linię pomocy, no ale nie udało się Ammo przechwycić futbolówki i teraz muszą znowu próbować bronić się przed naporem, przed atakiem. Teraz Mikic, błąd Mikicia, błąd Mikicia naprawiony przez tego obrońcę. czterdziesta piąta minuta i chyba pierwszy rzut rożny dla zespołu Watfordu w tej odsłonie. Collins wyskakuje najwyżej, ale czy to będzie rzut rożny? Sędzia zakończył pierwszą połowę, wynik dwa jeden. No, nie jest to najlepszy wynik drużyny Bristol Rovers. Nie najlepszy w stosunku do poprzedniego meczu, nie najlepszy, żeby utrzymać zwycięstwo. Tutaj wszystko może się jeszcze zdarzyć. Finlay, jedno kółeczko, drugie, ładnie przeszedł teraz środkiem, utrzymuje się, podaje do Ammo, Ammo, Ammo wycofał do Finleya, no gdyby nie było tam obrońców, mogło skończyć by się to bramką. Teraz Finlay, ładnie, super Finlay radzi sobie w środku, zdobywając kolejne metry. Naprawdę dribbling z łatwością mija kolejnych zawodników. Jest Perez, wycofanie do Papę, wycofanie do Finleya, teraz Kamara, wchodzi Kamara, no ale obok bramki niestety strzela. Ten strzał nie był idealny, ten strzał nie był tego taki, jaki oczekiwał trener Franek Kole. pięćdziesiąta czwarta minuta. Co tu może się jeszcze wydarzyć na tym boisku? Na pewno będą potrzebne jakieś zmiany, żeby ożywić ten przód. Collins dzisiaj mało widoczny. W sumie Ammo też. Może będzie zmiana dwóch napastników. A i walka Tomkinson, daleka piłka do Fulgencio. Fulgencio czeka na aż minie go Da Costa, przyspiesza, obrócił się, wybicie, no i na szczęście na rzut autowy. Od bramki zacznie, od bramki zacznie Anderson, Jakolla, Anderson za Collinsa. No i może, może Westbrooka wrzucimy za Kamarę. Jednak Amo zostanie na polu gry, Westbrook.
Kamarę. Teraz świetne podanie do Tudora, który dołączył w tym okienku transferowym do drużyny Bristol Rovers. Świetnie radzi sobie Tudor. Aj, to podanie niezbyt dokładne, a mógł zdobyć bramkę. Anderson mógł zdobyć bramkę, to Anderson wychodził do tego podania. Westbrook będzie próbował zatrzymać ten napór. Teraz Phillips. Finlay, Pussetto. Teraz dobrze bronią piłkarze Bristol Rovers i jeszcze przez chwilę utrzymując się przy piłce Jakola. sześćdziesiąta ósma minuta, kolejny rzut rożny dla drużyny w czerwonych strojach. Będzie piłka daleko bita. Nie, niestety dobrze Mikić przejmuje to futbolówkę. Rozejrzał się, czeka na wsparcie zawodników. Jest wychodzący Westbrook. A miało iść od razu podanie do jednego z napastników. Tak się nie dzieje. Tomkinson. Tomkinson, Perez, Perez. No, mają problemy z wyprowadzeniem piłki piłkarze Bristol Rovers. Pussetto, Mikić, Pussetto. Jeszcze Da Costa. Dobrze Da Costa. Udaje się mu przejąć tą futbolówkę. No jak chce w drugą stronę. Jest Westbrook, jest Tudor. No niestety zatrzymują się w połowie. siedemdziesiąta piąta minuta, siedemdziesiąta szósta, dośrodkowanie. No, prawie piłka przeszła obok Jakoli. Na szczęście nasz bramkarz na stanowisku. Dalekie podanie do Andersona. Przegrał Anderson pojedynek główkowy. On chyba nawet nie wyskakiwał do tej futbolówki. No i teraz trzeba bronić tego wyniku. Papin może podłączy się tutaj do obrony. Kalu, Phillips. Podanie do Tudora. Świetne zagranie do Westbrooka. No i teraz Westbrook urywa się zawodnikowi w czerwonym stroju. Podanie do Finleya. Finlay, jedno kółeczko, drugie, przerzut na drugą stronę do Da Costy. Da Costa, no niestety, niestety nie najlepszy mecz w tej drugiej części piłkarza Bristol Rovers. Da Costa muszą wracać na Kalu. Będzie na pewno dośrodkowanie. Jeszcze czeka, jeszcze Jakola i jest dwa dwa. Watford zdobywa bramkę wyrównującą. Zostało trzy minuty tego meczu. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Finlay, Kalu, Papin. osiemdziesiąta ósma minuta, Papin. Papin, jeszcze jeden obrót, świetna akcja tego zawodnika. Teraz Anderson, Anderson, no i niestety, gdyby to był troszkę mocniejszy piłkarz, bardziej zbudowany, który byłby w stanie przedrzeć się przez linię obrony Watford, może by coś z tej akcji było, ale tak, nie mamy gola, no i może jeszcze stracimy w ostatnich sekundach bramkę. No, na szczęście nie. Watford, Bristol Rovers dwa dwa na stadionie Bristol Rovers. Zapraszam na kolejne odcinki Kwasogrania. Mam nadzieję, że subskrybujecie już ten kanał. Jeżeli nie, to komentujcie, komentujcie, jeszcze raz komentujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Kwasogrania. Oferta transferu za Hilla. Jeszcze zerkniemy. Elion Hill sto dziewięćdziesiąt. Akceptujemy. Mioveni. Niech i tak będzie. Raport skauta. Niech i tak będzie. Niech ci zawodnicy. Popatrzmy na biuro transferowe, budżet transferowy. Ile mieliśmy tu zarobić? Mieliśmy zarobić piętnaście. No, jeszcze troszkę zostało tutaj do wykonania w tym temacie. Jest pierwsze miejsce, więc na razie nie jest źle, aczkolwiek już mogliśmy troszkę bardziej uciec piłkarzom, uciec piłkarzom, piłkarzom na razie, no tutaj może coś z tego będzie. Podpiszemy. Clark sto dziesięć, dwieście dziesięć niech będzie. I tutaj zobaczmy Estonia sto czterdzieści, dwieście dwadzieścia. Ok, niech będzie. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie tego odcinka. Zapraszam na kolejne odcinki Kwasogrania jeszcze raz, tak jak mówiłem. E, mam nadzieję, że te kariery rozgrywane przeze mnie Wam się podobają i że będziemy, będzie to trwać do końca, do awansu, do Premiership, a i mam nadzieję, że zawojujemy Ligę Mistrzów. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.